Let me tell you right now, you can't prepare for El Sueño.
Ready or not.
He's got a religious streak that rates pretty close to delusional. If he's not in it for the money, he's in it for the power.
Can't hide.
Nie, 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 wyczekajcie, ja tu nie do niego będę strzelał, on się przebije i wtedy wpadnie na was i wy go przyjmiecie.
Tak, bo ostatnio nam spierdzielił, no.
No właśnie, więc wy czekajcie na niego tam, gdzie czekacie, a ja go tutaj
Chodź, Prez, wsiądź do auta, jakby co?
triggeruję.
Teraz stoimy.
Jasne.
O, on się przebił przez moją barykadę, zaraz będzie u was.
Widzę.
Jedzie. Uwaga na cywili, wysiada.
Jest, jest, jest. Bierz go. Ja go biorę, dobra. Bierz go i do auta.
Proszę, mam auto, wsiadaj.
Jedziesz, my jesteśmy za tobą w drugim aucie.
Dobra, to...
Michał, siadaj do działa, siadaj do działa, albo dobra, ja siadam do działa w takim razie. Jedziesz, Cooldan.
Dobra. Przesyłka dostarczona. To mamy...
Dobra, zróbmy może recon. Czyli zobaczmy, o co kaman.
To wyląduje
O.
We're crazy sneaking into there. We don't get paid enough.
ładna baza.
You don't get crazy pay? I hear it's like 3 times combat pay, but they charge you extra for the therapy.
Mhm. Myślę, że tutaj trzeba po prostu jednak włożyć trochę wysiłku w porządny recon i oczyszczenie tego na spokojnie i w razie czego dopiero wejście smoka.
Przód. To w ogóle z bazą Unidadu, z tego co ja tu widzę.
No to jest baza Unidadu, dlatego mówię, trzeba podejść do tematu bardzo spokojnie, metodycznie. No i spoko.
Helikopter odleci do tyłu. To nawet nie.
Nie, no stoi.
Gorzej jak będą, jak to mają te jammery.
Dżemory.
Nie, nie mają jammerów.
Hehehehe.
Eyes on a small group of tangos.
Leszcze.
Tak zwane THH.
Got a mounted weapon. Target number 2, there.
I'm looking at a small group of tangos. That makes 5.
2 grunts, by the camp entrance.
Tego śmigłowca tu mają.
Yo, a grunt with a submachine gun, by the camp entrance.
That's 10 targets. I got eyes on a small group of tangos.
We got a mounted weapon. There are light panels here.
Just spotted one with submachine guns. Looking at a small group of tangos.
Ale tu tego?
Tango 15.
We have light panels over here.
No nie powiem, trochę ich jest.
Strata taka, że my mamy tylko do tego pierwszego garażu się dostać, więc jak uda nam się nie rozbudzić, nie wrzucić gówna w wiatrak, to być może będziemy musieli zabić tylko połowę z nich.
Nie. Spoko. Czy patrzę, czy...
Tam w bunkrze jeszcze jeden siedzi schowany. Dobra. A wiesz co, jest noc.
Dobra, namierz...
To ja mam pomysł.
No.
Ja tam pójdę z tłumikiem, a ty mnie osłaniaj z góry i po prostu spróbuję się tylko dostać do tego i spierdzielić.
No dobra.
A jak będzie, że tak powiem, ciężko, bo zobacz, ja sobie schodami zejdę, znaczy schodami, kamulcami. Tak naprawdę tu jest tylko <clears throat> dwóch panów.
Z czego właśnie mi wszyscy dwaj wzięli i zniknęli z pola widzenia.
Eyes on an Unidad grunt, in the firing post.
Okej. Ale jeden chyba wyjdzie z prawej strony garażu.
Poczekaj, wiesz co, ja przeładuję jeszcze, tak, żeby nie było wtopy.
Dobra, to tak, ten gość.
Tu uważaj, tu idzie dwóch typów. Tego ja nie widzę.
Z której strony? A, to idzie dwóch typów, dobra, widzę.
Tu idzie. O, tu idzie dwóch typów, jeden ciężko zbrojny.
Czy to jest tak? Tu, gdzie jest jedynka, to jest gość, który stoi przy celu misji. Znaczy dwójka. Tamtych dwóch typów idzie, ale oni chyba sobie pójdą. Ja spróbuję się zakraść tu na razie.
Tak, bo może się okazać, że tylko wystarczy tego, wiesz, tego jednego wyjąć i się wycofać.
Tak. I on jeszcze tyłem stoi w ogóle, ku mojemu szczęściu.
Dobra, szybciutko. Raz, dwa i...
O, czekaj, bo on się ruszył. On zaraz do mnie przyjdzie, zdejmę dziada i będzie malinka.
No i po wszystkim.
Dobra.
Dobra, super.
Gość zdjęty. Idę do celu misji. Jesteś w stanie tego zobaczyć?
Nie, właśnie mi zniknął.
Dobra, to ja go zdjąłem.
O, dobra, już jest tryb podejrzenia.
Dobra, szybko hakuję i uciekamy.
Czekaj, masz, tu idzie tych dwóch typów.
According to this, Unidad has a tracker on Elway's car.
Dobra, to ja spierdzielam.
We better hurry then before they find him.
Dobra, wycofuj się, wycofuj się, wycofuj.
Teraz.
Jest okej.
Dobra, odsuń się. Uwaga, Michał, gotowy?
No, tak.
3, 4.
Get away from there.
O, aż helikopter wywaliło.
Tu jest nadajnik. Tu jest dwóch panów. Jeden leży, drugi leży. Jestem przy nadajniku. Hakuję.
Dobra, ja osłaniam schody.
Nicely done. Now they'll have trouble coordinating their ops against the rebels.
Dobra, zrobione.
Ale świństwo.
Szybka piłka.
W stanie rozwalić bez żadnego problemu cały konwój?
Ja tylko później typa trzeba, wiesz, zgarnąć. Ja zastanawiam się nawet nad jedną...
Ja myślę, że żeby wylądować na drodze przed nim kawałek, bo on jak uleci, to wtedy...
Dobra, zawisnąć zaraz nad drogą, żeby wreszcie go poderwać do góry, bo oni, wiesz, wtedy na tarana lecą. Ja, wiesz co, postaram się najpierw może strzelić w silnik, mam nadzieję, że się uda, Salazara, żeby go zatrzymać.
Dobra, dajesz.
Którędy oni jadą? A, tą samą drogą.
Tak. Więc wiesz, tu się ustaw.
Okej, ona jest to wyżej? Nie, to jest ta droga.
Nie, tak. I tutaj po prostu tylko się niżej ustaw.
Tak. Zdążył. Bo na drodze spróbować, tak?
No tak przy drodze, no, żebym po prostu... Nie mam kiepski widok z. Bo oni w pewnym momencie też nas zaczynają widzieć. Dobra, i wiś już tak teraz. Ja w pierwszej kolejności ostrzelam auto Salazara, licząc, że go nie zastrzelę od razu. Jak od razu zastrzelę, no to powtarzamy, tak?
Mhm.
There's the convoy.
That tango's down.
Wyskoczył z auta.
I've got eyes on...
Hold on.
Rozwal konwój. On się tam kuli ze strachu.
Escort has been destroyed.
Jeszcze jeden typ. Wygląda, że jest ok.
Dobra, lecę.
Teraz już na pewno jest ok. No i dobra.
Say the word, boss.
To tam nie będę ryzykował.
Jeszcze jest jakiś...
Weź ten. Biegnij po niego.
I've got eyes on Salazar. Target marked. Let's take him alive.
Aż podlatuję.
Uważaj, jest...
Wait.
No jest tam jeden typ. To ty uciekaj, ja się nim zajmę. Granatami w bohaterów?
You're Madre Coca's boy, right?
Dobra, nie ma typa.
She still wipe your ass and tuck you in at night?
Dobra, wracam.
Shut your hole, mama's boy. You're coming with us.
Wbijaj do helikoptera.
Już rzucam typa.
Someone wants to talk to you.
No cholera. Czekaj. A, no już mam.
Z drugiej strony. Daleko nie mieliśmy.